Cześć, jestem JayDeeGamer i witam was w kolejnym odcinku z serii Infectonator tej samej nocy, której ja nagrywam oczywiście. Wy możecie to oglądać nawet w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Tak, zrobiłem wszystkie te zasrane rzeczy i dało nam to jedyne cztery tysiące końców, czyli w sumie gówno. Ale nie wiem, dobre i to. Teraz pytanie. Nie, żadnego pytania, zbieramy na ten dodatkowy wirus. W dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się tym samym co w poprzednim, czyli będziemy nadrabiać straty. Wszystko robimy na sto. Się pewnie zapytacie, po co, Eryk, po co? Czy ty masz nasrane we łbie? Powiedz, czy ty masz nasrane we łbie? Słuchajcie, wiem, wiem. Naprawdę, gincie do cholery jasnej. Słuchajcie. Najlepiej tak wszystko po kolei robić. Według mnie przynajmniej. Halo, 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 halo. Nie zrobiliśmy tego na sto procent. Nie, co ja zrobiłem? Spuściłem bombę na nikogo. A z idiota. Nie chciałem tego zrobić. Dobra, teraz jest tamten... Nie jest jeszcze kompletny. No ale to jest niemożliwe na ten etap gry. Nie wiem, co mam zrobić. Ja jestem po prostu... Chciałem się wyobrazić wszystkich tutaj zabić. Masakra. Jeszcze czterdzieści sekund tam. Ale nic. Na razie kontynuujemy z tym tutaj. Grenade. Boję się, że mi nie starczy, więc kupię trzy. No i tyle w sumie. Zbombardowałem wszystkich. No i git. Już się bałem. Ale jednak wyszło na moje. Chnio, chnio, chnio. Dobra. Jak widzicie, mam drugą infekcję. <laughs> Czyli, uwaga, tu, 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 tu. No. Destroyed. Oczywiście teraz się pewnie myślicie, że ja nie wiem, że sobie tego nie uświadamiam, że niszcząc te tutaj, że tak powiem, niszcząc, te lokacje, bo oczywiście po ukończeniu na sto procent nie mam do nich dostępu. Po co ja to robię? A ja wam powiem, że robię to po to, żeby szybciej mieć tą grę ukończoną na sto procent. Ja wiem, że można się cofnąć w te lokacje i mieć z nich pieniądze, ale spokojnie, ja tutaj mam jeszcze lokacje, których to Santas, z Worldu Santa naprawdę można górę pieniędzy wycisnąć. Ja farmiłem pieniądze tylko na górę, na, na Sancie, jak, jak na tych praktykach grałem w to. Także spokojnie, spokojnie. Mam to pod kontrolą. Przynajmniej tak myślę. Zaczynam się wczuwać w ten taki rytm tej gry. Tak na praktykach, bo tak na początku nie ogarniałem tę sprawę. A teraz z biegiem czasu, jak się ma te bardziej koksiarskie rzeczy, to jest lepiej. Tak na wszelki wypadek. Zobaczmy. No i na razie, póki co będę próbował mieć tylko ten, ten dół tutaj właśnie zniszczony. Na sam początek. Potem zaczniemy kontynuować niszczyć te wszystkie inne. A na razie to się zajmiemy tym. Ale to nie powinno być żaden problem. Dobrze, dobrze mówię. szesnaście tysięcy. Uff, naprawdę moglibyśmy podnieść któryś z tych statystyk. Damage resistance. Tak jest. Zarabiam na damage resistance. Spróbujmy. Patrzcie się. To jest niemożliwe, to jest przeciwnik niemożliwy do zabicia. Naprawdę. Jeszcze raz. Tym razem uzbroimy się Wiecie co? Walić na razie tamten ten level. Zarobimy sobie jeszcze niego, nie bójcie żaby. Tak jest, poszedłem teraz. Trochę przeraszowałem, ale chcę zabić. Co? Co się stało? Tej. Tej, co się stało? Zabiłem go. Szybko. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie. Nie. Czego nie wypełniliśmy? dwadzieścia people i support. A czy on tam dalej będzie? Fuck. Więc... Jak on kosi, jak nie wiem jak. Boże, kosiarka. Ściąga na hita. Wszystko, co się rusza, naprawdę wszystko, co się rusza. Tak sobie teraz zdaję sprawę, że może mnie być cicho słychać. Więc po prostu, tak tylko dla pewności, obiecuję, po tym odcinku sprawdzę, jak mnie słychać. Dobra. Mamy następnego Jasona i od razu od, odblokuję. Naprawdę. Wyłączę tego Skype'a. Przepraszam. Po raz kolejny, ale teraz mamy cztery, cztery, cztery jednostki, które mogą nam pomóc w zarżnięciu tych wszystkich ludzi. Oczywiście nie propaguję nienawiści, ale wiecie. Tak to się robi. Objective complete. Znaczy na sto procent, pamiętajcie. Na sto procent jeszcze będzie ciężko to zrobić. Ale powiedzcie mi, co, co, czego mi brakuje na sto procent? Kill all in thirty seconds. trzydzieści sekund, no. Tak sobie to zaplanowali. No cóż, na razie będziemy musieli sobie zdać siana z tą i tą lokacją. I idziemy na Azję. Mm, przyjemna sprawa. Azja. Jason jest strasznie szybki i ma duży damage w naszych graczy, więc...
Git. Hej, hej, to... Zostają nam takie naprawdę bardzo proste rzeczy do wykonania. Nie, niepotrzebnie to zrobiłem. Ale przynajmniej widzicie, nie używam żadnych, ale to żadnych supportów. Co jest, w co na przykład sam nie mogę wierzyć. Szybciej, szybciej, gin, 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 gin. Dobra. Spróbujmy jeszcze raz. Lecz tym razem będziemy musieli być bardziej strategiczni. Dobra. Objective complete. Fajnie, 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 fajnie. Strasznie dużo pieniędzy dostaliśmy, tak by the way. O, damn it. Tak bardzo chcę. Tak bardzo, bardzo chcę. Wiecie co? To nam pomoże. Zaufajcie mi. To nam pomoże. A tutaj mamy kolejnego takiego gówna. Fuck. Jego też się trzeba będzie pozbyć. Damn it! Tego nie przewidziałem. Zaatakujmy w takim razie inne, inne miejsce. Hmm. Nie robiliśmy tego, rozumiem. O, ten jeden został. Jest! Nie wierzę. Udało się. Nieźle. Dobra. O kurde. Mm. Te jednostki znowu źle rozmieściłem. Przeszliśmy to, ale źle te jednostki rozmieściłem. Wiecie? Powinienem to inaczej był rozmieścić, wiecie? Ja to staram się mimo wszystko na pałę. To naprawdę można, można to wszystko obmyśleć. Dobra.
Objective complete, complete, complete. Speed. Przydatna rzecz. Zobaczymy, jak się teraz to w praktyce przyda. Dwóch! No jest popieprzyłem z tymi. No serio są jacyś pieprznięci z tymi tymi. Ale ci... Ci typowie jacyś słabi są, ej. A może jakiś takeout jeszcze tutaj zrobią? Nice, nice, zrobiliśmy takeout. Jigsaw. To Mario był i Luigi. <laughs> Co za żal. Jigsaw. Jest to Jigsaw. Ciebie sobie blokujemy i zamienimy za te nubki tutaj. Jak wymaksujemy Jasona. Więc teraz naszym... No nie, znowu tyle. Teraz na tym naszym, że tak powiem, celem będzie zbieranie pieniędzy z funduszów na ulepszenie Jigsawa. Wiem, że z tą planszą też będzie przesrane. Tak więc tu, tu, tu. Jest problem. Duży problem. Reinhardt. Reinhardt McDonald. Nieźle. Jak Speed w jakimś sensie pomaga. No, nieźle. Grenlandia odblokowana. No, nieźle, nieźle, nieźle. To może teraz walniemy tutaj. A nie, bo to jest Secret Base. Ogólnie Secret Base to jest naprawdę... Wszystko to jest tak strzeżone. Tutaj nie ma bata. Dopiero z co najmniej jedną wymaksowaną statą tutaj trzeba wchodzić. No nie ma bata. Zobaczcie, ile jest tutaj tych golemów. Zobaczcie. To jest crazy normalnie. Crazy. Dobra, osiem, dwadzieścia pięć tysięcy potrzebujemy. dwadzieścia pięć tysięcy. Nie pytajcie się mnie, co właśnie teraz zrobię. Bo sam nie wiem, ale mam nadzieję, że się to od, od, odpłaci.
A powinien, a powinien. Ale widzicie, ten Jigsaw daje niezły boost. I żyje. Może Jigsaw, co ja pieprzę. Jason. dziesięć tysięcy mamy? Mamy. Easy money. Destroyed? Od razu? No nieźle. Nieźle. To. Ogólnie się teraz pewnie pytacie, czemu, czemu, czemu Elektryk przednagrywa? Hmm, hmm, hmm. A otóż, bo jadę na wakacje, a w dzień... Się teraz pewnie pytacie, czemu nagrywa w nocy? W dzień jest problem z sąsiadem. Myślałem, że się uspokoił, a to gówno, bo się nie uspokoił. Dalej wierci jak szalony. Chociaż nie, wiecie co? Dobra. Spróbujemy. Spróbujemy takiego layouta. Dlatego muszę nagrywać w nocy i strasznie, strasznie, wiem, wiem. Strasznie was przepraszam za to, że nagrywam w nocy i tak szepczę. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza. A no jest to spowodowane tym, że nie chcę nikogo pobudzić. A druga rzecz to jest to, że w dzień mógłbym nagrywać, ale no wiercenie jest. Od rana do nocy. Tak więc to jest chyba gorsze niż szepczenie, tak. A wracając do wakacji. Jadę do Kołobrzegu. Na tydzień. Będzie, będę sobie tam chillował. Mianowicie to nawet nie wiem, czy w czasie jak tego nie, nie oglądacie, to czy nie jestem w Kołobrzegu, ale chyba nie. Jeszcze to wrzucę przed Kołobrzegiem. Chociaż w sumie nie jestem pewny. Nie wiadomo, jak to ze mną będzie. Na pewno chcę wszystko wrzucić jeszcze u siebie w domu, bo tam może być shitowaty internet, zresztą mogą być takie taki regulamin, że nie mogę może wypisywać ani ściągać. Ważącego powyżej, nie wiem, sto mega. Jeszcze nie byłem w tym hotelu, więc nie wiem, jak to jest. Tutaj ile ludzi?
Prawda ty? Za mało tutaj położyłem. Gary! Gary! Robicie ich? Dobrze. Try again. A Jigsaw, Jigsaw sobie położymy tutaj. Przepraszam bardzo za te lagi, nie wiem naprawdę. Dlaczego tak jest? No, to też jednak było głupie posunięcie. Wiecie, damy sobie spokój na razie z tymi ciężkimi levelami. Po prostu wbijemy. Ups, wbijemy sobie. Ciekawe, jak szybko tych zniszczę. Lol. W takim levelu zarobiłem pięćset, widzicie? tysiąc pięćset nawet. Masakra. Dobra, zobaczymy to. Najgorsze co może być. Jigsaw i Chainsaw w połączeniu. Nieźle. Jak widzicie, nie jest też destroyed, więc jest nieźle. Tutaj hajsu leci, nie wierzę. Ja nie mogę, trzydzieści siedem tysięcy. Jest lepiej niż pamiętam. A, tutaj jest jeszcze pomieszczenie, nie przejdę już tutaj. Trochę w sensie poziomu, ale tutaj może moi coś zdziałamy. Może, może, może. O kurde, ten odcinek już ma tak dużo minut? To grubo powiem trochę, tak wiem. Zakończę ten odcinek tutaj i widzimy się w kolejnym, kolejnym, który oczywiście dzisiaj nagram. Max Payne'a też się postaram nagrać, więc może te odcinki będę na przemian wrzucał. Jeszcze nie wiem. Będę się skonsultować z kolegami, z którymi, z którym ewentualnie przeznaczę konto na ten tydzień, żeby udostępniali te pliki, bo nie wiem właśnie jak z tym Wi-Fi będzie. No ale co? Dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Hej!